Siema widzowie, witam w filmie na kanale z gry Midnight Chasers. Zacząłem nagrywać dla was film, ale nie skończyłem. Kupiłem właśnie taką bawarkę. Tyle w niej zrobiłem, ale ze względu na to, że to się nie nagrało, to przemaluję ją ponownie. Mam na to dziewiętnaście tysięcy. No, jednak dwadzieścia cztery. Mhm. Mm. Niech będzie taka, pastelowa. Felg nie będę malował. Nakrętki na koła. Jakieś niepasujące. Niech będą granatowe. Mm, to było teraz Calibers. Niech będą różowe. <clears throat> Dobrze. Mm, secondary color. A niech będzie taki. Choć w sumie co dał ten kolor? Eee. Okej, no to on pasuje tu. On ma nie pasować. O, idealne. I światła we wnętrzu fioletowy. Niech będzie. I teraz robimy rejestrację. Japan Glow z napisem klasycznie Sebus. Kupuję, kupuję. I nitro za siedem tysięcy dwieście.
Łódź. A jakby w tym aucie spoko jest to, że liczniki działają. No Sigma Roblox to chyba Polak. W sumie nie wiem. W sumie w każdym języku można się tak nazwać. Do ilu się kręci? osiem siedemset tam było. W ogóle zwiedzę tą mapę. Bo nie zwiedzałem. Jechałem tu tylko autostradą. I to tyle. Mamy hotel. Albo motel. Albo nie wiem, co to jest. No dobra. Jedzie. Bardzo fajnie. Okej, czyli blokada na mapie. Okej. Jeszcze tu pojedziemy i potem na autostradę. Aha, to się tak kończy. Ale to wszystko do siebie nie pasuje. W sensie sam kolor samochodu jest mega spoko. Okej, jadę pod prąd. Dużo za dużo w takim miejscu. To się nie może źle skończyć. W ogóle podpiąłem sobie do peceta mm, pada. <clears throat> I gra się ciekawie. No i to jest typowy film z YouTube'a. Z wyprzedzania. American. American Highway. Dobra, pojadę tu, bo tu jeszcze też nie jechałem. Co ich tu tak dużo?
Okej. Dawaj mnie moją furę. Wracam na tą autostradę. Testować skrętność tej fury. Ja go nie wyprzedzam prawym pasem, ja go wymijam. Tu trzeba dość gwałtownie jechać, bo inaczej się nie uda. Ale dobrze jedzie. Kto go tam postawił? No i to chyba w sumie tyle na ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w filmie następnym. Raczej słyszymy. Bye!